Witaj! Cieszę się, że tu jesteś, ponieważ to, o czym zaraz przeczytasz, może całkowicie zmienić Twój sposób postrzegania relacji i przyciągania mężczyzn. W dzisiejszym świecie wiele osób skupia się na powierzchownych aspektach atrakcyjności, wyglądzie, modzie, gestach. Jednak prawdziwa siła kobiety nie tkwi w tym, co zewnętrzne, lecz w jej wnętrzu, w autentyczności, pewności siebie i świadomości własnej wartości. Ta publikacja odkrywa przed Tobą sekrety głębszego przyciągania, tego, które działa na poziomie emocji, instynktów i podświadomości. Dowiesz się, jak subtelne połączenie siły i wrażliwości, świadoma obecność, autentyczny język ciała czy kontrolowana wrażliwość mogą stworzyć magnetyczną aurę, której mężczyźni nie potrafią się oprzeć. Nie chodzi o manipulacje czy sztuczne techniki, to sztuka bycia sobą w sposób pełny i świadomy, tak aby Twoja energia naturalnie przyciągała właściwych ludzi, tych, którzy szukają nie chwilowej fascynacji, lecz prawdziwej, trwałej więzi. W kolejnych sekcjach poznasz praktyczne i inspirujące wskazówki, które pozwolą Ci rozwinąć te unikalne cechy, wzmocnić swoją autentyczną obecność i odkryć, jak tworzyć głębokie, harmonijne relacje. Przygotuj się na podróż w głąb psychologii atrakcyjności, która wykracza poza fizyczny wygląd. Otwórz się na nowe spojrzenie na siebie i relacje z mężczyznami, w którym siła, delikatność, obecność i wrażliwość współgrają, tworząc niezapomniany magnetyzm i prawdziwą więź opartą na zaufaniu, szacunku i autentyczności. Numer jeden. Pierwotna tajemnica przyciągania, gdy jedno spojrzenie budzi męski instynkt. Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego niektórzy mężczyźni, nawet ci najbardziej pewni siebie i emocjonalnie stabilni, w obecności pewnych kobiet nagle tracą spokój i kontrolę? Nie chodzi o klasyczne piękno, perfekcyjny wygląd czy powierzchowny urok. W takich momentach budzi się coś znacznie starszego niż logika i wychowanie. Coś pierwotnego, zapisane głęboko w męskiej psychice, co sięga czasów, gdy instynkt był silniejszy niż rozum. Istnieje niewidzialna siła, która sprawia, że mężczyzna nie potrafi oderwać wzroku, choć nie umie wyjaśnić dlaczego. To nie jest magia ani manipulacja, to czysta biologia połączona z subtelną energią kobiecej autentyczności. Kobieta, która nie próbuje niczego udowadniać, ale po prostu jest sobą, emanuje czymś, co w męskim umyśle uruchamia pradawny mechanizm rozpoznawania. Sygnał, że spotkał kogoś wyjątkowego, kogoś, kto potrafi połączyć siłę z delikatnością. Mężczyźni odbierają te sygnały nieświadomie, ich ciało reaguje wcześniej niż umysł. Serce przyspiesza, oddech staje się płytszy, a w myślach pojawia się irracjonalne pragnienie być bliżej, zrozumieć, dotknąć, chronić. To reakcja ewolucyjna zakorzeniona głęboko w instynkcie przetrwania i więzi. Spotkanie z taką kobietą jest jak dotknięcie czegoś pierwotnego, czego nie da się opisać słowami.
Taka kobieta nie musi mówić wiele. Jej spojrzenie, sposób, w jaki się porusza, jak słucha i oddycha, wszystko to mówi więcej niż jakiekolwiek słowa. Nie gra roli, nie nosi maski. Jest obecna w pełni, świadoma siebie, spokojna. I to właśnie ten spokój, ta niewymuszona pewność siebie tworzy aurę, której nie da się podrobić. Kiedy wchodzi do pomieszczenia, nie musi rywalizować o uwagę. Nie próbuje być głośniejsza, piękniejsza czy bardziej interesująca. To, co przyciąga, to jej energetyczna cisza, to, że nie potrzebuje uznania, aby czuć swoją wartość. No. Mężczyzna, spotykając taką kobietę, czuje się, jakby odnalazł coś, czego brakowało mu przez całe życie. Spokój połączony z ekscytacją. To niezwykłe połączenie sprawia, że jego umysł nie potrafi przestać o niej myśleć. Nie dlatego, że jest niedostępna, lecz dlatego, że jest prawdziwa. W świecie pełnym masek i pozorów prawdziwość działa jak magnes. Mężczyzna instynktownie czuje, że może przy niej być sobą, bez udawania, bez rywalizacji, bez presji. Pierwotna tajemnica przyciągania nie polega więc na grze czy wyuczonych technikach flirtu. To nie kwestia wyglądu, wieku czy statusu. To subtelna alchemia energii, połączenie wewnętrznej równowagi, samoakceptacji i świadomości własnej wartości. Kobieta, która zna swoją siłę, ale nie musi jej udowadniać, staje się jak światło, które przyciąga nie dlatego, że oślepia, ale dlatego, że ogrzewa. Gdy mężczyzna spotyka taką kobietę, jego obronne mechanizmy zaczynają się rozpuszczać. Czuje, że nie musi grać roli zdobywcy ani bohatera. Zamiast tego pojawia się w nim naturalne pragnienie być obecnym, słuchać, chronić. To właśnie ta kobieta w sposób nieświadomy otwiera w nim przestrzeń do prawdziwej bliskości, w której siła i wrażliwość mogą istnieć obok siebie. Autentyczna kobieta nie szuka aprobaty. Jej pewność siebie wypływa z głębokiego zrozumienia, że jest kompletna. Nie potrzebuje potwierdzenia z zewnątrz, aby czuć się wartościowa. I to właśnie ta pełnia sprawia, że przyciąga mężczyzn, którzy sami są gotowi na dojrzałe, szczere relacje. Ci, którzy szukają emocjonalnej gry, zazwyczaj nie wytrzymują długo w jej obecności, bo jej spokój demaskuje ich niepewność. Pierwotna tajemnica przyciągania polega więc nie na tym, by zdobyć uwagę, ale na tym, by emanować obecnością, której nie da się zignorować. Gdy kobieta jest w harmonii ze sobą, ze swoim ciałem, emocjami i duszą, jej energia działa na poziomie, którego słowa nie sięgają. To nie magia, choć tak właśnie wygląda. Bo w rzeczywistości najpotężniejszy czar to autentyczność. Nie gra, nie maska, nie wyuczone gesty, ale naturalna kobiecość, która płynie z akceptacji siebie. To ona budzi w mężczyźnie coś, co było w nim od zawsze, pragnienie, by kochać, chronić i być blisko. I właśnie wtedy jedno spojrzenie potrafi obudzić w nim cały wszechświat emocji, jakby przez chwilę zobaczył w tobie nie tylko kobietę, lecz tajemnicę, której od zawsze szukał.
Numer dwa. Kobieta, która działa bez słów. Moc autentycznej energii. Nie każda kobieta potrzebuje mówić wiele, by zostać zapamiętaną. Niektóre wystarczy, że pojawią się, a przestrzeń wokół nich natychmiast się zmienia. Ich obecność ma w sobie coś niewidzialnego, coś, co trudno opisać, ale każdy to czuje. Nie są krzykliwe, nie zabiegają o uwagę, nie próbują być kimś innym, a jednak to właśnie one zostają w pamięci mężczyzny na długo po tym, jak rozmowa dawno się skończyła. To nie przypadek. Taka kobieta emanuje energią, która wypływa z jej wnętrza, z harmonii, jaką ma ze sobą i światem. Nie nosi maski, nie dopasowuje się do oczekiwań. Jej siła nie wynika z perfekcji, ale z autentyczności. Z tego, że potrafi być sobą w każdej sytuacji, bez potrzeby udowadniania czegokolwiek. Mężczyźni wyczuwają tę energię instynktownie. Ona ich nie goni, nie próbuje przekonać, nie zabiega o uwagę i właśnie dlatego jest tak magnetyczna. W świecie, w którym większość relacji opiera się na pośpiechu, porównywaniu i grze pozorów, obecność kobiety spokojnej, świadomej i prawdziwej działa jak oddech świeżego powietrza. Autentyczna energia nie jest czymś, co można udawać. Nie da się jej nauczyć z książki czy naśladować z filmów. Ona rodzi się wtedy, gdy kobieta w pełni akceptuje siebie, swoje mocne strony, ale też słabości. Gdy przestaje walczyć z tym, kim jest i zaczyna po prostu być. Z tej akceptacji rodzi się wewnętrzny spokój, który mężczyźni czują na poziomie instynktu. To nie jest energia dominacji, ale równowagi. Kobieta, która zna swoją wartość, nie musi niczego wymuszać. Nie potrzebuje udowadniać, że zasługuje na uwagę, bo jej energia sama tworzy przestrzeń, w której inni chcą przebywać. Jej cisza mówi więcej niż słowa, jej obecność daje poczucie bezpieczeństwa, a jej spojrzenie przypomina, że nie trzeba udawać, by być wystarczającym. W kontaktach z mężczyznami taka kobieta nie używa gry, lecz autentyczności. Potrafi słuchać bez oceny, patrzeć bez osądu, mówić bez maski. To właśnie ta szczerość przyciąga. Mężczyzna czuje, że nie musi grać roli silnego, błyskotliwego czy zawsze pewnego siebie. Może być sobą, bo naprzeciwko ma kogoś, kto sam jest sobą. To niezwykle rzadkie w dzisiejszym świecie. Większość ludzi jest tak skupiona na kreowaniu wizerunku, że zapomina, kim naprawdę jest. Autentyczna kobieta działa odwrotnie. Im bardziej jest sobą, tym bardziej przyciąga. Nie poprzez słowa, ale poprzez energię obecności. Kiedy wchodzi do pokoju, nie musi nic robić, by być zauważoną. To, jak się porusza, jak oddycha, jak słucha, wszystko to tworzy aurę spokoju i pewności.
Nie chodzi o idealne gesty, ale o naturalność, która mówi: czuję się dobrze w swojej skórze. I właśnie ta naturalność działa jak magnes. Mężczyzna, który to czuje, nie do końca rozumie dlaczego, ale nie potrafi się od tego oderwać. To nie urok powierzchowny, lecz głęboki, dotykający emocji, których dawno nie doświadczał. Autentyczna kobieta nie szuka potwierdzenia w spojrzeniach innych. Jej wewnętrzna równowaga daje jej siłę, której nie można podważyć. Dzięki temu przyciąga nie byle kogo, lecz tych mężczyzn, którzy sami są gotowi na coś więcej niż gra. To mężczyźni, którzy pragną relacji opartej na szczerości, szacunku i wzajemnym zrozumieniu. Bo prawdziwa moc kobiety nie leży w tym, by dominować, uwodzić czy rywalizować. Jej siła tkwi w ciszy, w obecności, w zrozumieniu siebie. W tym, że potrafi wejść w przestrzeń i bez słowa sprawić, że inni czują się inaczej, spokojniej, cieplej, bardziej obecni. To właśnie jest moc autentycznej energii, niewidzialna, lecz wyczuwalna, cicha, ale potężna. Kobieta, która ją w sobie nosi, nie potrzebuje walczyć o uwagę, bo gdy naprawdę jest sobą, świat sam zaczyna się wokół niej zatrzymywać. Numer trzy. Między siłą a delikatnością. Równowaga, która magnetycznie przyciąga mężczyzn. Istnieje w kobiecie pewien paradoks, który od wieków fascynuje mężczyzn. Niezwykłe połączenie wewnętrznej siły i łagodności. To nie przeciwieństwa, lecz dwa bieguny tej samej energii. Kobieta, która potrafi je w sobie zharmonizować, staje się nie tylko intrygująca, ale też głęboko pociągająca na poziomie emocjonalnym i instynktownym. Nie chodzi o dominację ani o uległość. Chodzi o subtelny taniec między mocą a wrażliwością, między pewnością siebie a otwartością. Mężczyzna wyczuwa tę równowagę szybciej niż potrafi to zrozumieć. Jego instynkt rozpoznaje w niej coś rzadkiego, coś, co budzi zaufanie i pragnienie jednocześnie. Silna kobieta nie musi mówić głośno. Jej siła nie polega na kontrolowaniu innych, lecz na panowaniu nad sobą. Zna swoją wartość, ale nie potrzebuje o niej przypominać. Jej delikatność nie jest słabością, jest wyborem. Potrafi być ciepła i empatyczna, nie tracąc przy tym granic. Potrafi współczuć, ale nie pozwala sobą manipulować. Właśnie ta równowaga tworzy aurę, której mężczyźni nie potrafią się oprzeć. Delikatność kobiety otwiera serce, a jej siła daje poczucie bezpieczeństwa. To połączenie działa na męską psychikę w sposób niemal hipnotyzujący. Mężczyzna czuje, że może przy niej być sobą. Nie musi się bronić, ale też nie traci swojej męskości. To kobieta, przy której pragnie się być lepszym, nie dlatego, że ona tego wymaga, lecz dlatego, że jej obecność inspiruje. Takie kobiety nie walczą o uwagę. Ich energia jest spokojna, zrównoważona i naturalna. One nie udają twardych, żeby przetrwać, ani słodkich, by się podobać. Wiedzą, że prawdziwa siła jest cicha, a prawdziwa delikatność potrafi rozbroić nawet najbardziej zamknięte serce. W codziennym życiu przejawia się to w drobiazgach, w sposobie, w jaki mówi, w tonie głosu, w tym, jak patrzy. Nie próbuje dominować rozmowy, ale kiedy mówi, jej słowa mają wagę. Nie musi być idealna. Jej autentyczność jest o wiele bardziej pociągająca niż perfekcja. Mężczyźni czują różnicę między kobietą, która walczy o uznanie, a tą, która po prostu jest obecna. Kobieta w równowadze nie boi się pokazać emocji, ale też nie tonie w nich. Potrafi być łagodna, kiedy trzeba, i stanowcza, gdy sytuacja tego wymaga. Nie gra żadnej roli, bo nie ma potrzeby udawać. Taka postawa ma w sobie coś głęboko magnetycznego. Mężczyzna nie do końca rozumie, dlaczego go przyciąga, ale czuje, że w tej kobiecie jest prawda. Widzi w niej coś, co przypomina mu, czym naprawdę jest kobiecość. Nie słabością, nie rywalizacją, lecz siłą, która potrafi uzdrawiać i inspirować. Kiedy kobieta znajduje w sobie tę równowagę, świat reaguje inaczej. Ludzie zaczynają ją traktować z większym szacunkiem, a mężczyźni z podziwem. Nie dlatego, że stara się imponować, lecz dlatego, że jej energia jest spójna. Nie potrzebuje udowadniać niczego nikomu, bo cała jej postawa mówi: wiem, kim jestem. Prawdziwa kobiecość nie polega na byciu idealną. To sztuka bycia sobą, z całą gamą emocji, pasji, czasem nawet sprzeczności. Właśnie te kontrasty sprawiają, że jest tak żywa i pełna. Siła bez łagodności staje się chłodna, a delikatność bez siły krucha. Dopiero ich połączenie tworzy pełnię, której pragnie każdy mężczyzna, nawet jeśli sam nie potrafi tego nazwać. Bo w głębi duszy każdy mężczyzna tęskni za kobietą, która jest jednocześnie światłem i ogniem, tą, która potrafi przytulić, ale też spojrzeć prosto w oczy, kiedy trzeba. Kobietą, przy której może odpocząć, a jednocześnie rosnąć. I właśnie ta harmonia między siłą a delikatnością sprawia, że staje się dla niego kimś więcej niż tylko obiektem fascynacji. Staje się jego inspiracją. Numer cztery. Cichy język obecności. Jak wewnętrzny spokój staje się magnetyczną aurą. Są kobiety, które nie potrzebują wielu słów, by przyciągnąć uwagę. Wystarczy, że są. Ich obecność ma w sobie coś, co trudno wyjaśnić. Ciszę, która mówi więcej niż tysiąc zdań, spokój, który wypełnia przestrzeń wokół. Wchodzą do pomieszczenia bez pośpiechu, bez napięcia i nagle wszystko jakby się uspokaja. To właśnie moc obecności, subtelna energia, która działa na ludzi głębiej niż można to dostrzec. W świecie, który nieustannie krzyczy, gdzie każdy chce być zauważony, kobieta spokojna i świadoma siebie staje się jak oaza. Nie szuka uwagi, nie musi niczego udowadniać. Jej wewnętrzna harmonia jest tak silna, że inni automatycznie dostrajają się do jej rytmu. Mężczyźni szczególnie mocno reagują na tę energię. Ich ciało i emocje instynktownie wyczuwają, że w jej obecności można po prostu być. Taki spokój nie rodzi się z zewnętrznej kontroli, lecz z głębokiego zrozumienia siebie. Kobieta, która nauczyła się słuchać własnych emocji, ufać swojej intuicji i nie reagować na każdy impuls, staje się jak cichy magnes. Jej spojrzenie jest łagodne, ale przenikliwe. Jej ruchy są naturalne, niewymuszone. Nie ucieka od ciszy, ona ją tworzy. Obecność jest jak niewidzialny język. Mówi o nas więcej niż słowa, ton głosu czy gesty. Jeśli kobieta jest w sobie spokojna, jej energia to przekazuje. Ludzie czują się przy niej bezpiecznie, otwierają się, przestają udawać. Mężczyzna w jej towarzystwie zaczyna odczuwać coś, czego często mu brakuje. Prawdziwą obecność bez napięcia. Nie musi niczego analizować, nie czuje presji. Po prostu czuje się dobrze. Właśnie wtedy pojawia się magia. To nie spojrzenie pełne gry, nie ruchy zaplanowane, lecz naturalny rytm. Oddech, uśmiech, cisza. Kobieta w harmonii z sobą nie szuka potwierdzenia z zewnątrz. Jej spokój jest jej siłą. W męskim świecie, pełnym rywalizacji i walki o kontrolę, taka energia działa jak balsam. Mężczyzna, choć sam nie potrafi tego wyjaśnić, czuje, że w jej obecności jego napięcie topnieje. Nie chodzi o to, by być zawsze idealnie opanowaną. Prawdziwa obecność nie jest maską, lecz akceptacją tego, co jest. Kobieta, która potrafi być ze sobą, z radością, z lękiem, z niepewnością, wysyła sygnał: jestem tu, cała, prawdziwa. I to właśnie ta szczerość tworzy magnetyzm, którego nie da się udawać. Spokój nie jest brakiem emocji, lecz świadomością ich przepływu. Kiedy kobieta nie reaguje impulsywnie, lecz z uważnością, w jej aurze pojawia się coś wyjątkowego – stabilność. Mężczyzna odbiera to natychmiast. Zamiast napięcia pojawia się zaufanie, zamiast chaosu – ciekawość. Cichy język obecności to najpiękniejsza forma komunikacji. Nie wymaga słów, planów ani masek. Działa poprzez autentyczność i świadomość. Kiedy kobieta umie zatrzymać się, oddychać głęboko, być naprawdę tu i teraz, cała jej energia zmienia się. To właśnie wtedy jej spojrzenie przyciąga bardziej niż jakiekolwiek słowa, a jej cisza staje się zaproszeniem do bliskości. W relacjach z mężczyznami ten rodzaj obecności tworzy przestrzeń, w której rodzi się prawdziwe połączenie. Nie poprzez intensywność emocji, lecz poprzez spokój, w którym obie strony mogą być sobą. To stan, w którym nie ma gry, nie ma potrzeby udowadniania. Jest po prostu bycie.
Kobieta, która zna język obecności, nie potrzebuje niczego udawać. Jej energia mówi za nią. I właśnie ten rodzaj ciszy przyciąga najmocniej, bo w świecie pełnym hałasu tylko prawdziwy spokój potrafi zatrzymać uwagę. Numer pięć. Język ciała duszy, gdy każdy ruch opowiada prawdę. Niektóre kobiety potrafią powiedzieć więcej jednym gestem niż inni długim monologiem. Ich ciało mówi subtelnie, naturalnie, bez wysiłku. Każdy ruch, spojrzenie, sposób, w jaki odgarniają włosy czy poruszają się w przestrzeni, niesie ze sobą historię. Nie jest to gra ani świadoma strategia, to język duszy, który objawia się poprzez ciało, gdy kobieta żyje w zgodzie z sobą. Autentyczność nie ukryje się w słowach, bo ciało zawsze zdradza prawdę. Gdy kobieta jest napięta, zamknięta, niepewna, jej postawa to pokazuje. Gdy natomiast jest spokojna, otwarta i w harmonii, to właśnie z niej promieniuje. W ruchach, w oddechu, w rytmie spojrzeń. Nie trzeba jej analizować, żeby to poczuć. Mężczyzna od razu wyczuwa różnicę. Właśnie dlatego to nie uśmiech czy gest wyuczony przed lustrem przyciąga uwagę, lecz naturalność. Ciało kobiety, która czuje się dobrze we własnej skórze, staje się jak muzyka. Płynne, miękkie, zmysłowe, ale nigdy wymuszone. Jej ruchy nie są grą, lecz wyrazem wewnętrznego spokoju i świadomości siebie. Język ciała jest najstarszym sposobem komunikacji między ludźmi. To on zdradza emocje, zanim pojawią się słowa. Kiedy kobieta mówi z serca, jej gesty współgrają z głosem, jej spojrzenie jest spójne z emocją. Taka autentyczność działa na mężczyzn silniej niż jakikolwiek flirt. To, co prawdziwe, zawsze rezonuje głębiej niż to, co zaplanowane. Kobieta, która rozumie swój język ciała, nie próbuje go kontrolować. Nie poprawia się, nie zastanawia nad każdym ruchem. Ona pozwala sobie czuć, a ciało samo staje się kanałem wyrazu. W jej obecności mężczyzna czuje prawdę, bez słów. Widzi w niej coś żywego, nieuchwytnego, ale głęboko szczerego. To właśnie ta spójność między tym, co czuje, a tym, jak się porusza, tworzy magnetyzm. Nie potrzebuje prowokacji, by być zmysłową. Jej sensualność rodzi się z naturalności. Z tego, że jest obecna w każdym geście, że jej ciało nie kłamie, bo nie ma powodu. Mężczyzna reaguje na to instynktownie. Nie wie, co dokładnie go przyciąga. Może sposób, w jaki kobieta pochyla głowę, może to, jak oddycha, jak porusza rękami, jak patrzy. Ale to nie są detale techniczne. To energia, która płynie z wnętrza. Kobieta, która akceptuje siebie, nie wysyła sygnałów sprzecznych. Jej ciało, głos i spojrzenie mówią jednym językiem. W świecie, w którym tak wiele jest sztuczności i pozoru, taka spójność staje się czymś wyjątkowym. Gdy kobieta przestaje grać, jej obecność nabiera mocy. Nie potrzebuje maski, by być zauważoną. Wystarczy, że jest prawdziwa.
Jej ruchy stają się lekkością, a każdy gest wyrazem pewności i łagodności jednocześnie. Język ciała duszy to sztuka, której nie da się nauczyć z zewnątrz. To rezultat wewnętrznej pracy, akceptacji, uważności, zaufania do siebie. Gdy kobieta przestaje wstydzić się swojego ciała i emocji, zaczyna komunikować się z otoczeniem na głębszym poziomie. Jej ciało nie jest już narzędziem autoprezentacji, lecz żywym odbiciem jej duszy. I wtedy nawet milczenie staje się zmysłowe. Wystarczy, że spojrzy, odwróci głowę, zrobi krok. A mężczyzna czuje, że widzi coś prawdziwego. Nie grę, nie pozę, lecz czyste istnienie. Bo kiedy ciało i dusza mówią jednym głosem, powstaje magia. Nie ta teatralna, lecz ta najpiękniejsza, ludzka, prawdziwa, głęboka. I właśnie ten język, którego nie słychać, ale który każdy potrafi poczuć, sprawia, że kobieta staje się niezapomniana. Numer sześć. Siła kontrolowanej wrażliwości. Delikatność, która rozbraja serca. W świecie, który często nagradza chłód emocjonalny i pozorną niezależność, prawdziwa wrażliwość staje się rzadkim i cennym klejnotem. Kobieta, która potrafi być delikatna, a jednocześnie silna, nie traci nic ze swojej mocy. Wręcz przeciwnie, zyskuje magnetyzm, którego nie da się podrobić. To właśnie kontrolowana wrażliwość czyni ją tak fascynującą i trudną do zapomnienia. Nie chodzi o kruchość ani o potrzebę współczucia. Chodzi o umiejętność pokazania swojej ludzkiej strony bez utraty godności. Kobieta, która potrafi otworzyć się na emocje, nie staje się słaba, staje się prawdziwa. Jej szczerość w dotyku, w słowach, w spojrzeniu otwiera przestrzeń, w której mężczyzna może wreszcie odetchnąć, porzucić zbroję i być sobą. Mężczyźni często przez całe życie uczą się ukrywać swoje uczucia. Społeczne oczekiwania wpoiły im, że muszą być silni, nieugięci, niewzruszeni. Dlatego kiedy spotykają kobietę, która potrafi z ciepłem i spokojem okazać swoje emocje, czują coś niezwykle rzadkiego – bezpieczeństwo. To właśnie wtedy rodzi się zaufanie, które buduje prawdziwą bliskość. Kontrolowana wrażliwość nie oznacza nadmiernej emocjonalności. To subtelna sztuka wyważenia, umiejętność powiedzenia czuję bez dramatyzmu, pokazania emocji bez ich narzucania. Kobieta, która potrafi mówić o swoich uczuciach z dojrzałością i spokojem, wysyła sygnał: znam siebie i nie boję się tego, co czuję. To działa jak magnes. Kiedy kobieta dzieli się częścią swojej historii, drobną niepewnością, chwilą zwątpienia, ale robi to z wewnętrzną siłą i świadomością, daje mężczyźnie coś niezwykle ważnego. Pozwolenie na człowieczeństwo. W jej obecności nie musi być bohaterem bez skazy. Może być człowiekiem prawdziwym, z emocjami, z czułością, z pragnieniem bliskości.
Wrażliwość ma w sobie coś świętego, bo nie można jej udawać. Jest jak otwarte okno duszy, pokazuje prawdę. Ale tylko kobieta, która zna siebie, potrafi otworzyć to okno w sposób bezpieczny. Bo kontrolowana wrażliwość to nie naiwność. To świadome dzielenie się sobą, z mądrością, kiedy i jak to zrobić. Taka kobieta nie zalewa emocjami, nie wymaga ratunku. Ona po prostu pozwala zobaczyć, że ma serce bijące, czujące, żywe. To wystarczy, by mężczyzna poczuł, że znalazł coś autentycznego. Coś, co w dzisiejszym świecie stało się rzadkością. To właśnie połączenie siły i delikatności jest najbardziej przyciągające. Kiedy kobieta potrafi być miękka bez bycia słabą, czuła bez uległości, wtedy tworzy aurę, której mężczyzna nie potrafi się oprzeć. To kontrast, który działa na poziomie instynktu, pierwotnego, a zarazem duchowego. Kobieta z kontrolowaną wrażliwością nie boi się ciszy, nie boi się łzy, nie boi się spojrzeć w oczy i powiedzieć prawdy. Jej autentyczność nie krzyczy, ona po prostu jest. I właśnie ta cicha obecność ma większą siłę niż jakiekolwiek słowa. Dzięki tej jakości relacja przestaje być grą w dominację, a staje się spotkaniem dwojga ludzi, którzy naprawdę się widzą. On nie czuje presji, by być kimś innym, a ona nie musi udawać, że nic nie czuje. Powstaje równowaga, subtelna, ale potężna. Wrażliwość nie odbiera kobiecie siły. Przeciwnie, sprawia, że staje się kompletna. Bo tylko ta, która umie czuć, potrafi naprawdę kochać. I tylko ta, która potrafi kochać bez strachu, potrafi przyciągnąć miłość, której inni szukają przez całe życie. Numer siedem. Sztuka tworzenia głębokich i trwałych więzi od fascynacji do prawdziwej bliskości. Tworzenie autentycznych i trwałych więzi to coś więcej niż chwilowa fascynacja czy powierzchowne zauroczenie. To proces, który wymaga obecności, wrażliwości i uważności, a jednocześnie zrozumienia, że relacja to wspólna przestrzeń dla dwóch osób, w której każda z nich może rozwijać swoją pełnię. Kobieta, która opanowała tę sztukę, przyciąga mężczyzn gotowych do prawdziwego zaangażowania. Tych, którzy szukają relacji głębokiej, pełnej zaufania i wzajemnego szacunku. Podstawą każdej głębokiej więzi jest zdolność dostrzegania drugiej osoby w jej autentycznym wymiarze. To umiejętność patrzenia poza powierzchowność, osiągnięcia czy rolę społeczną i dostrzegania prawdziwej osoby, jej emocji, marzeń, nadziei, a także słabości i wątpliwości. Mężczyzna, który czuje, że jest naprawdę widziany i akceptowany, doświadcza poczucia bezpieczeństwa, które pozwala mu się otworzyć i być sobą w pełni. Tworzenie trwałych więzi wymaga również wyczucia emocjonalnego rytmu relacji. Kobieta, która potrafi intuicyjnie wyczuć, kiedy zbliżyć się do partnera, a kiedy dać mu przestrzeń, kiedy wspierać, a kiedy pozwolić mu działać samodzielnie, buduje subtelną harmonię. To umiejętność, której nie da się nauczyć z instrukcji, rozwija się przez uważność, praktykę i obserwację oraz przez autentyczne życie w zgodzie ze sobą.
Kluczowym elementem trwałej więzi jest również tworzenie wspólnych, znaczących doświadczeń. Nie chodzi o spektakularne gesty, lecz o prawdziwe chwile bliskości, wspólne rozmowy pod gwiazdami, milczenie w komfortowej ciszy, dzielenie się swoimi marzeniami i drobnymi codziennymi radościami. To właśnie te momenty wpisują się w emocjonalną pamięć i budują fundament relacji, która przetrwa próbę czasu. Emocjonalna stabilność jest kolejnym filarem głębokiej więzi. Kobieta, która potrafi zachować spokój i równowagę w obliczu wyzwań, staje się dla mężczyzny kotwicą emocjonalną. Nie oznacza to braku emocji, lecz rozwinięcie zdolności do zarządzania nimi w sposób świadomy i konstruktywny. Mężczyzna może czuć się bezpiecznie, wiedząc, że jej obecność daje poczucie stałości, nawet w chwilach niepewności. Wspólne wzrastanie to kolejny element, który odróżnia powierzchowne relacje od prawdziwych. Partnerzy, którzy inspirują się nawzajem do rozwoju zarówno indywidualnego, jak i wspólnego, tworzą dynamikę, w której oboje stają się lepszą wersją siebie. Szacunek dla indywidualności każdego z nich, połączony z chęcią dzielenia życia, tworzy silną, żywą i autentyczną więź. Autentyczna komunikacja jest także klejem, który spaja wszystko w relacji. Kobieta, która potrafi wyrażać swoje potrzeby, granice i pragnienia jasno, ale łagodnie, jednocześnie tworząc przestrzeń dla partnera, buduje zaufanie i bliskość. To nie jest wymiana informacji, no to dzielenie się wnętrzem, które pozwala relacji rosnąć i pogłębiać się w naturalny sposób. Ostatecznie prawdziwa miłość to zdolność dawania i wzajemnego wspierania się, nie z potrzeby kontrolowania, lecz z autentycznej chęci tworzenia życia, które wzbogaca obie strony. Kiedy kobieta potrafi tak kochać, nie tylko przyciąga wartościowego mężczyznę, lecz razem tworzą spiralę wzrostu i szczęścia, która może trwać całe życie. To najwyższa forma ludzkiej więzi, miejsce, w którym dwoje ludzi nie tylko odnajduje miłość, lecz tworzy coś większego niż suma ich jednostkowych światów.